Dzień dobry, nazywam się Ania Konstantynowicz, a w studio jest ze mną dzisiaj Agnieszka Czerwińska-Sporczyk.
Cześć, Aniu.
Agnieszko, powiedz, kim byłaś zawodowo, zanim trafiłaś na Emotkę?
To jest dosyć długa <laughs> historia, bo przyznaję, że kiedy kończyłam studia, to nie miałam żadnego pomysłu na siebie i tak trochę chodziłam tam, gdzie mnie poniosło. Także zaczynałam od pracy w takim Akademii Malucha, powiedzmy. Tam pracowałam na recepcji, więc się trochę śmieję, że to zatoczyło moje życie zawodowe koło. Potem pracowałam w obsłudze klienta w jednym z takich wiodących bileterii w Polsce. Tam odkryłam media społecznościowe i one wówczas raczkowały, to był zupełnie, zupełnie inny czas, ale zakochałam się w tej dziedzinie. Potem zaczęłam pracować właśnie w redakcji internetowej i zajmującej się również mediami społecznościowymi w jednej ze stacji telewizyjnych, a potem przeskoczyłam do agencji reklamowej, gdzie się tym też zajmowałam, właśnie tym obszarem mediów społecznościowych dla klientów, ale równolegle też rozwijałam swoją wielką pasję, jaką jest wspieranie ludzi w rozwoju, także zostałam coacherką, trenerką, tylko że no przez długi, długi czas to nie była moja taka pierwsza dziedzina, tylko gdzieś tam robiłam to po godzinach w ramach pasji, a ta pierwsza odnoga była taka media społecznościowe, reklama, marketing.
I czego ci wtedy brakowało? Czego ty szukałaś tak naprawdę? Co tam było takie trudne?
Wiesz co, jak już osiągnęłam na tamtą chwilę, że tak powiem, sufit, jeżeli chodzi o możliwość rozwoju awansów, to takiego poczucia celu, poczucia sensu, no, że jednak tak to było, trochę była taka droga mózg, która bardzo, bardzo sprawiała mi wiele satysfakcji, bo też nie chcę mówić, że to był taki czas zawodowy, że ja tam się nie spełniałam i że było mi źle, bo było fantastycznie i bardzo dużo, bardzo dużo cennych umiejętności zdobyłam, natomiast no, ta dusza mnie wołała, serce mnie wołało i brakowało mi takiej możliwości realnego wspierania ludzi.
I powiedz, jak trafiłaś na Emotkę, to co cię tam tak naprawdę jakoś tak zatrzymało, zaciekawiło, co cię przyciągnęło?
Wiesz co, moje dołączenie do Emotki było dosyć nietypowe, bo bardzo spontaniczne. Po prostu rozstałam się z pracodawcą i pomyślałam, że chciałabym Spróbować swoich sił w biznesie i zależało mi na biznesie edukacyjnym. Także wyszukiwarka internetowa skierowała mnie do Emotki. I czytając waszą misję, czytając, to już teraz mogę powiedzieć naszą misję, pomyślałam, że to jest to, że to są wartości, którymi chcę pracować, że tak chcę pomagać, że są mi bardzo bliskie. No a potem, kiedy spotkałam się z tobą, no to już byłam pewna, że to jest to miejsce, w którym chcę się związać i w ten sposób chcę pomagać ludziom.
Mhm. A powiedz, czego jakoś tak bałaś się najbardziej? Czy miałaś takie myśli, że to może jednak nie jest dobry pomysł? Jakie były twoje takie największe wątpliwości?
Wiesz co, moje wątpliwości wiązały się ze zmianą ścieżki zawodowej, że ja zawsze pracowałam na etacie. Jeżeli miałam klientów i prowadziłam warsztaty, no to nigdy nie musiałam się z tego utrzymywać, że tak powiem, więc te pieniądze mogły być, mogły nie być. Ja nie jestem sprzedawcą, więc ta część taka sprzedażowa, pozyskiwanie klientów było dla mnie wyzwaniem. Też to, żeby postawić wszystko na jedną kartę, było moją największą obawą.
Mhm.
I też dlatego się zdecydowałam dołączyć do Emotki, no bo miałam takie poczucie, że tutaj nie będę sama. No i rzeczywiście tak jest, że ja tutaj po prostu nie czuję tej samotności w biznesie, nie czuję tego, że te wyzwania jestem tylko ja, bo mam takie poczucie, że jesteśmy w tym wszystkim, że jest taka nasza moc, że jesteśmy, każda ma swój biznes, dba o niego, zdobywa klientów, ale tak naprawdę tworzymy taką emotkową sieć wsparcia i to jest dla mnie nieocenione i rzeczywiście to też spowodowało, że zdecydowałam się dołączyć do Emotki i się nie zawiodłam. <laughs>
To cudownie, że o tym mówisz, bo rzeczywiście to, żeby zbudować taki zespół, który będzie dla siebie wsparciem, który będzie się nawzajem jakoś tak motywował, nakręcał, pomagał i takich, no wiesz, zespół ludzi, którzy mają tą samą misję, właśnie patrzą w tą samą stronę, no to było naszym celem i marzeniem z Martą, kiedy w ogóle jakby tutaj decydowałyśmy się na tą franczyzę, więc cieszę się ogromnie, że to jest właśnie to, co jest tą wartością taką nadrzędną w tym wszystkim. A powiedz, jak wyglądały te twoje pierwsze kroki? Jak to się zaczęło, to właśnie zakładanie firmy, wejście w ogóle, jakbyś mogła tak przybliżyć właśnie, jak to się działo?
Trochę zdalnie, <laughs> bo akurat kiedy zdecydowałam się dołączyć do Emotki, to byłam w Grecji, więc i to na parę miesięcy, więc tak naprawdę wiele tych kroków miałam zdalnie. To, co mi bardzo pomogło, to że zanim zaczął się ten taki czas intensywny, bo mamy franczyzę edukacyjną, ona ma bardzo specyficzny rytm i jest uzależniona też od roku szkolnego, tak, że ten czas taki wakacyjny, kiedy ja dołączyłam do Emotki, to jest taki czas, kiedy pozornie się nic nie dzieje, ale to jest fantastyczny czas, ponieważ można się przygotować do tego, co się będzie działo od września.
I tutaj nieocenione są szkolenia, które rzeczywiście prowadzisz dla nas, także możemy dużo wątpliwości rozwiać, ale też nauczyć się konkretów, dostać konkretne narzędzia, dowiedzieć się, na czym polega ten biznes i czym on się różni od innych, być może takich, którymi wcześniej ktoś miał do czynienia. No ja w edukacyjnym biznesie nigdy nie byłam. Byłam w szkoleniowym, byłam w warsztatowym, ale taki stricte związany z edukacją, też edukacją dzieci. No jak byłam gdzieś, to byłam trenerką, więc też nie musiałam się troszczyć o klientów i o tę organizację roku, a tutaj te wszystkie wyzwania były przede mną, także to był taki czas szkoleniowy, a potem przeszłam do takiego czasu już, kiedy zaczął się wrześniowy amok. <laughs> No i tutaj rzeczywiście to było bardzo ciekawe, bo pamiętam trochę, to był poprzedni wrzesień, a ja pamiętam trochę tak, jakby to było z 10 lat temu było, bo tyle się działo i tak intensywnie. Także zaczęła się intensywna promocja, zaczęło się zabieganie o klientów, testowanie różnych dróg, co działa u nas, co nie działa u nas. To też jest taki był czas gorących telefonów z tobą, bo to też jest bardzo, bardzo dla mnie cenne, że mamy wsparcie na każdym kroku, także z każdą wątpliwością, z każdym pytaniem, czy to jest to pytanie stricte biznesowe, czy to jest pytanie jakiejś takiej potrzeba porady bardziej, że tak powiem, mindsetowej, no to my tutaj możemy dzwonić i gdzieś tam na nas jesteś, zawsze nam pomagasz, także to był taki czas, że mam poczucie, że cię nie oszczędzałam. <laughs> Ale potem jak już wystartowały te grupy, to był taki wrzesień, październik bardzo gorący, potem od października wystartowały już grupy zajęciowe, takie stałe pozalekcyjne i to jest taki czas, kiedy się trochę to wszystko uspokoiło i ja mogłam zająć się już też taką stroną już stricte, żeby okrzepnąć w biznesie, czyli to wszystko, co do tej pory było tu księgowa, tu tak trochę się działo, mam takie poczucie trochę mimochodem, bo ja byłam skupiona na tym, żeby pozyskać klientów, tak teraz potem mogłam wsiąknąć w ten czas taki bardziej jako osoba, która prowadzi firmę.
A powiedz, jak zaczęłaś prowadzić zajęcia, ten pierwszy kontakt właśnie z dzieciakami, z rodzicami, to co cię tak jakoś najbardziej poruszyło?
To jest, znaczy to bardzo mi jest to trudno <laughs> opisać słowami, bo to dużo się dzieje w takiej sferze, w sferze emocji. To, co mnie poruszyło, to przede wszystkim zaufanie, bo Emotka w Wawrze nie istniała i to, że rodzice zdecydowali się, nie wiedząc za dużo tak naprawdę, tylko na podstawie rozmów ze mną i tego, co znaleźli na stronie internetowej, zapisać dzieci na zajęcia, to było dla mnie bardzo poruszające, bardzo ważne.
A w kontakcie z dzieciakami, no to tak naprawdę to, co porusza w pracy z dzieciakami, czyli taka prawda. No i dla mnie stworek ja, który... Ja przyznaję, że nie do końca w tego malucha wierzyłam, <laughs> zanim nie zaczęłam pracy z dziećmi, ale rzeczywiście jak zaczęłam pracę, zwłaszcza z tymi maluchami, jak ten stworek ja otwiera przed nimi zupełnie inną percepcję, jak nawet kiedy jest im trudno, to potrzebują się przytulić do stworka ja i zupełnie inaczej te zajęcia wyglądają, niż gdyby tego stworka nie było.
Mhm. A pamiętasz taki moment, kiedy pomyślałaś, kurczę, to była dobra decyzja, cieszę się, że w to weszłam? Był taki, co było takim właśnie potwierdzeniem dla ciebie?
Wiesz co, dla mnie takim potwierdzeniem przede wszystkim, ja od początku wiedziałam, że to jest dobra decyzja i takim potwierdzeniem jest to, że pracuję w zgodzie ze sobą. Tak jak wcześniej powiedziałam, że to był dla mnie największy argument, żeby związać się z emotką, żeby właśnie połączyć tę pracę misyjną z głównym źródłem dochodu. Także to od początku wiedziałam, że to jest to. No jeżeli jak w momencie, kiedy mi się udało uruchomić grupy, to był pierwszy raz. Drugi raz, kiedy zaczęłam rozmawiać też z psychologami szkolnymi, pedagogami i zauważyłam też, jakie to jest duże odciążenie dla szkoły, to, że Emotka się pojawiła. Ja bardzo ogromnie doceniam pracę wszystkich osób, które wspierają dzieciaki, właśnie nauczycieli, pedagogów, psychologów i to, że te warsztaty się mogły pojawić i widziałam nadzieję w oczach wszystkich tak naprawdę, że
Tak, bo ty tak wspaniale zostałaś przez nich przyjęta, nie? Od razu z taką otwartością, serdecznością i wdzięcznością za to, że jesteś w ogóle.
tak, to jest bardzo ważne i też wtedy bardzo mocno uwierzyłam w ten biznes, że on naprawdę po prostu jest bardzo, bardzo, bardzo ważny i że tego wsparcia dla dzieciaków jest bardzo dużo, ale po pierwsze cały czas za mało, a po drugie, że bardzo dużo wsparcia też potrzebują dzieciaki, które teoretycznie wsparcia nie potrzebują.
Mhm.
I to też dostrzegłam dopiero tak naprawdę w Emotce, prowadząc warsztaty klasowe, czy zajęcia właśnie takie regularne moje emotkowe, że no najtrudniej tak naprawdę mają dzieci w szkołach, dzieci takie, które teoretycznie świetnie sobie radzą. No bo one po prostu siłą rzeczy są troszkę pomijane, no bo świetnie sobie radzą, a tych dzieci z wyzwaniami jest tyle, że jak jest ten jeden wychowawca, jeden nauczyciel, no to on poświęca więcej uwagi tym, którzy tego wymagają, żeby chociażby móc poprowadzić lekcje.
Mhm.
Także Emotka daje też dużą taką przestrzeń dla dzieci, u których dużo się dzieje, ale niekoniecznie objawia się to w czy wyzwaniach rozwojowych, takich jak, nie wiem, ADHD, czy po prostu w tym, że sprawiają jakieś trudności wychowawcze, szkolne.
Mhm. A powiedz, komu byś najbardziej poleciła taką drogę właśnie otworzenia swojego ośrodka w Emotce?
Wydaje mi się, że tak naprawdę takim osobom jak ja, <laughs> to znaczy komuś, kto ma ochotę prowadzić biznes, ma ochotę pracować z dziećmi, bo to jest nadrzędne. Super by było, gdyby miał ochotę też pracować z rodzinami, no bo w Emotce pracujemy też z dorosłymi, pracujemy z rodzinami i wspieramy wszystkich, także to jest, myślę, że niekonieczne, ale fajne, jeżeli ktoś by miał taką potrzebę, żeby wspierać rodzinę jako, że tak powiem, system, prawda? To by było super, ale też komuś, kto by nie chce być samotny w biznesie, kto na przykład boi się tego, że ciągnie go gdzieś do tego, żeby przestać pracować na etacie, żeby być sobie panem biznesowym, ale jednocześnie boi się tej samotności, boi się tego, że zostanie w tym wszystkim sam. Być może tak jak ja wcześniej nie miał doświadczenia i trochę jest przerażony tymi wszystkimi rzeczami, które się wiążą z własną firmą, no bo pójść prowadzić zajęcia to jedno, a zdobyć klientów, wszystkie formalności spełnić, to jest drugi temat. Także tutaj zdecydowanie, jeżeli ktoś ma ochotę, no jeżeli ktoś ma ochotę poznać fantastycznych ludzi i mieć taką swoją grupę wsparcia, to jak najbardziej.
Super, bardzo Ci, Agnieszko, dziękuję za tą rozmowę. Państwu również bardzo dziękuję. No i cóż, mogę tylko zaprosić do naszego fantastycznego zespołu. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Emotce, o franczyzie, zapraszamy na naszą stronę emotka.edu.pl. Bardzo dziękujemy. No i nie wiem, czy się...
To były Barwy Psychiki. Jeśli Ci się podobało, subskrybuj ten kanał i daj łapkę w górę. Podziel się swoją opinią i skomentuj, tworząc w ten sposób dyskusję. Barwy Psychiki.